Mamy budżet. Z reguły jest to dobra dla wszystkich informacja, choć nigdy uchwalanie budżetu i dokonywanie wyboru między wydatkami koniecznymi a naszymi pragnieniami jest procesem łatwym i prostym. O tym wiemy wszyscy, że zawsze oczekiwań mamy więcej niż możliwości finansowych. W dniu wczorajszym większość radnych Rady Miejskiej Wodzisławia Śląskiego, nazwana przeze mnie Złotą Jedenastką, przyjęła budżet ze swoimi autorskimi poprawkami. Poprawkami, które wprowadzają cięcia. Ale nie są to cięcia w wydatkach, które posłużą obniżeniu długu publicznego, będą poprawiać kondycję finansową miasta, czy wpłyną na odłożenie środków na przyszłe duże inwestycje. Są to cięcia, dzięki którym realizują swój program wyborczy. Pytanie kosztem czego? Kosztem zwykłych ludzi. Radni mimo naszych tłumaczeń, moich i współpracowników, zdjęli pieniądze wprost z paragrafów dotyczących wynagrodzeń. To kilkadziesiąt osób i bardzo poważne dylematy. Radni mówili, że potrzeba kompromisu i proponują, żeby prezydent przeznaczył tak zwane wolne środki, które może zgłaszać prezydent, ale dysponuje nimi rada. I w ramach kompromisu zaproponowałem to na wczorajszej sesji. Wyciągnięta dłoń ponownie została odrzucona, jak przez ostatnie miesiące. A zapłacić mają, jak zwykle, zwykli mieszkańcy. Bo kogóż to mamy zwolnić w mopsie? Panie, które wydają decyzje o koniecznych zaświadczeniach, czy pracowników socjalnych? Pracowników socjalnych, którzy tak ciężko pracują w okresie pandemicznym, narażając własne zdrowie i życie. A może w Mosirze obsługę basenu, rodzinnego parku rozrywki czy innych obiektów miejskich, gdzie radni często zwracają uwagę, że przecież trzeba dbać lepiej, więcej ludzi jest potrzebnych, czy ilość osób, a decyzje podejmują zgoła odmienne. A może w Domu Kultury, gdzie cięcia są rzędu dwustu pięćdziesięciu tysięcy na kulturę. Mamy zwolnić osoby, które są oświetleniowcami, a może prowadzą kino, dla którego pozyskaliśmy projektor, a może obsługują kilkaset dzieci w ramach amatorskiego ruchu artystycznego. No przecież, jak powiedział pan radny Chrząszcz, to są decyzje prezydenta. Ale ktoś tę decyzję podjął, uchwalając budżet i zabierając wprost z wynagrodzeń. Ktoś tą decyzję wczoraj podjął. A może z Urzędu Miasta osoby, które wydają akty zgonu, czy akty urodzenia, czy wielu innych pracowników wykonujących mrówczą pracę na co dzień dla Rady także.
Dla rady, która rok temu podniosła sobie diety w części, dla rady, która z roku na rok kosztuje nas coraz więcej, bo musimy zgodnie z przepisami tłumaczyć ich wielogodzinne komisje i sesje wnoszące przecież, jak wiemy, dużo dobrego do naszej wspólnoty. Ale zabrano także środki na tak zwaną zwykłą administrację, na papier, na paliwo, a także na sprzęt informatyczny, na zakup oprogramowania, tak jakbyśmy w dwudziestym pierwszym wieku mieli wyjąć liczydła i papier. Miała być nowoczesna administracja, a idziemy w kierunku epoki kamienia łupanego. Ale musimy przecież zabezpieczyć wielogodzinne transmisje radnych, które ciągną się w nieskończoność. A nie będziemy mieli oprogramowania prawniczego, a być może nie utrzymamy serwerów, nie zagwarantujemy bezpieczeństwa. A co jest ważniejsze w dzisiejszym czasie niż bezpieczeństwo danych, które przechowuje Urząd Miasta? O tym wszystkim mówiliśmy i ostrzegaliśmy, ale nie. Napotkaliśmy opór nie pierwszy i nie ostatni raz. Tak więc wchodzimy w nowy rok z decyzjami, które podjęła Rada Miejska Wodzisławia Śląskiego. Wiele przy tym różnych słów padało i zachęcam do obejrzenia i posłuchania tego, jak merytoryczna była to debata. A potem w wolnych głosach na końcu sesji ci radni, którzy dokonywali cięć, pytali się o to, czy dostosujemy budynki do osób niepełnosprawnych i wykonamy inne rzeczy, zapominając o tym, co zrobili kilka godzin wcześniej. Cytat. Lepiej być ateistą niż katolikiem hipokrytą. To skandaliczne, aby mówić jedno, a robić drugie. Powiedział to Ojciec Święty, papież Franciszek.